Tutaj po wejściu od razu pierwsze ruiny już widać po lewej stronie. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda. Tak wygląda nasze miejsce tutaj. Wybraliśmy sobie dwie parcele. Można stawać, gdzie się chce. Koszt tego camper parku to jest chyba jeszcze na kartę ACSI. Dostaliśmy 5% rabatu. W sumie to jeszcze po jedną rzecz tutaj przyjechaliśmy, zanim przeskoczymy na drugą stronę Sycylii. Są tutaj takie tureckie schody, ale to sobie jutro zrobimy z tego camper parku spacerek, bo do tych schodów jest 2 km. Witajcie w kolejnym vlogu na naszym kanale. Jesteśmy teraz w okolicach, znaczy w okolicach, nawet chyba już w miasteczku Agrigento.
Agrigento.
Agrigento się pisze. Przyjechaliśmy tutaj zobaczyć świątynię. Tak jak to się nazywa ta w ogóle ta dolina tutaj?
Dolina Świątyń.
Dolina Świątyń, dokładnie. Zobaczcie, tam już na górze widać je. Tutaj jedną przede mną, a tutaj macie drugą. Chcemy znaleźć sobie tutaj jakieś miejsce do zaparkowania. Jest tutaj parking i sobie tutaj trochę to pozwiedzać. Zobaczymy, czy nam się uda, bo jest bardzo gorąco, 30 stopni dzisiaj. Ale może coś z tego wyjdzie. Gdzie mam jechać?
Trzeci zjazd.
A, dobra, trzeci zjazd. Jedziemy na parking, na którym czekają już nasi znajomi. Znajomi z Krakowa. Zobaczcie, jaki Kraków jest mały. Spotkanie na Sycylii. Ela i Zbyszek czekają tam na nas. Wjechaliśmy tutaj, zobaczcie, na taki parking. Mamy do tej świątyni ostatniej około 2 km stąd, ale tu podobno się wchodzi na ten cały teren i się idzie tak po kolei i się wszystko zwiedza, więc idziemy zobaczyć. Samo południe oczywiście. Zmiana ubiorów na jasne. Ja też koszulkę zmieniłem. Z tego, wiecie, nakrycie głowy, bo w słońce tutaj pionowo praktycznie świeci. I sobie idziemy zobaczyć, jak to wygląda. Dwa kamperki z Krakowa, Ela i Zbyszek tam są. Idą z nami. Paulina zostaje tutaj z pieskiem, a my, ja, Oliwier i Laura idziemy na zwiedzanie. Jak widzicie, siedzimy teraz w aucie. Nie to, że nas porwali, <laughs> tylko wzięliśmy sobie po prostu taksówkę z tego parkingu, którego widzieliście. Można sobie podjechać na górę tutaj taksówką. 3 euro od osoby kosztuje. Taka przyjemność. Zawozi pan was tam na ten górny parking, bo na górnym parkingu nie można stanąć kamperem. Później będziemy sobie schodzić w dół i taka wycieczka tam w dół na ten parking nasz trwa około godziny. Jakbyśmy mieli z naszego parkingu tutaj na górę zobaczyć tą najlepszą świątynię, to by zajęło to 2 godzinki. A tak mamy jedną drogę tylko w dół, teraz będziemy schodzić. O, i tutaj pan nas gdzieś wyrzuci. Macie główne wejście, idziemy zaraz do kasy, coś kupić bilety, zobaczymy, ile to w ogóle kosztuje. Oprócz tego jeszcze oczywiście magnesy, tutaj Laura musi sobie wybrać.
Podobają ci się magnesiki?
A musimy kupić. Któryś, nie wiem który. Bo nie wiem.
Po ile to jest magnesy? Bezcenne.
Bezcenne, za darmo.
Aha, tu jeszcze jest jakaś bramka w ogóle cała. Uuu.
Telefon też się tam kładzie?
Ale bezpieczeństwo.
Nie, tu przechodzisz przez bramkę po prostu.
Ale z telefonem?
Plecak kładziesz? Tak, ze wszystkim możesz przejść chyba. Nie wiem, tutaj metalowe rzeczy można położyć. Plecaczki sprawdzone, możemy przejść dalej. Idziemy teraz do kas, zobaczcie, ile to kosztuje. Bileciki kupione i tutaj jest tak we Włoszech, że za Oliwierę i za Laurę nie płaciliśmy. Mają za...
Ja jeszcze nie mam skończonej osiemnastki.
Tak, tu jest do 18 lat bezpłatnie, więc ja tylko kupiłem za 10 euro sobie bilet, oni wchodzą gratis. Czy tutaj po wejściu od razu pierwsze ruiny już widać po lewej stronie, idziemy zobaczyć, jak to wygląda. I tak się prezentują, z bardzo ładnym widokiem. I co? Zdjęcia? I idziemy do kolejnej. Czy tutaj jeszcze tablice upamiętniające osoby, jest nawet tutaj tablica Karola Wojtyły, ale Karola Wojtyły, a nie tego papieża. A tutaj idziemy teraz do kolejnych ruin, taką zobaczcie, fajną tutaj ścieżką, zrobiony takim deptakiem, ciężko to nazwać, co to jest.
O, Piolatore, a to nie był ten ojciec?
I to są ogólnie najlepiej zachowane ruiny greckie we Włoszech. Wygląda to jak piec do pizzy, albo tu mieli, żyli może to, bo ich te spali tu. Co to jest? Co to miało służyć czemu?
To jest po prostu piec dla bardzo dużych osób.
Ej, mam głupi pomysł, chyba wiem, do czego to mogło.
Patrzcie, u góry też to jest, może tutaj <laughs> może tu spali po prostu.
To były ich takie garaże.
Nie ma tu żadnej tabliczki informacyjnej. To jest świątynia Zgody chyba. Świątynia grecka, najlepiej zachowana świątynia. Tutaj we Włoszech chyba ogólnie w ogóle najlepiej zachowana świątynia. Nie można niestety sobie tam do środka wejść, tylko obejść, można ją obejść tutaj dookoła, ale to za chwilę, bo trochę się przed słońcem chowamy, bo powiem wam, że jest strasznie tutaj gorąco. Chyba dobrze zrobiliśmy, że wzięliśmy sobie tą taksówkę i zawiozła nas tutaj na samą górę, bo teraz ta droga jest tu prostsza, bo sobie schodzimy po prostu z górki, ale jeszcze kawałek drogi przed nami.
W tej drugiej części, jak widzicie, trochę mniej takich zachowanych zabytków, bardziej takie właśnie ruinki, pozostałości, kamienie porozrzucane, tak to wygląda tutaj. Jedyną chyba taką budowlą, która się zachowała, to już będzie na sam koniec. Zobaczcie, tam kawałek jeszcze zostało takiej właśnie budowli i świątyni. Idziemy w tamtym kierunku teraz. To, co przed chwilą widzieliście, to już ostatnia tutaj atrakcja, ostatnia ruina zachowana. My już tutaj kierujemy się do wyjścia. Myślę, że warto się zatrzymać i sobie tutaj przejść, tak jak wam mówiłem, no. Jeżeli weźmiecie sobie taksówkę z parkingu, podwiezie was na górę, to kosztuje to 3 euro i zajmuje wtedy godzinkę to zejście. Ewentualnie też widziałem, że jeżdżą tutaj takie meleksy, które mogą was zawieźć na górę. Tutaj już jak wejdziecie sobie z tej dolnej części, z której my teraz wychodzimy. I też ten meleks chyba 3 euro kosztował, jeżeli tam dobrze spojrzałem. Więc jest tutaj kilka opcji. Można się przejść w tą i z powrotem, wtedy czas zwiedzania 2 godzinki. A my z powrotem wracamy do kamperka i teraz przejedziemy chyba sobie gdzieś tam nad morze. Może się zatrzymamy na jakimś kamper parku i sobie wskoczymy do morza, bo powiem wam, że tutaj było cholernie gorąco. Tak wygląda nasze miejsce tutaj. Wybraliśmy sobie dwie parcele. Można stawać gdzie się chce. Koszt tego camper parku to jest chyba jeszcze na kartę ACSI. Dostaliśmy 5% rabatu, więc płacimy 27 euro za dzień. Nie wiem, czy to jest za dzień, czy za 24 godziny. Tak to wygląda. Byliśmy teraz w morzu, przy morzu i tak plaża jest piaszczysta, ale jak się wejdzie do wody, to są kamienie, więc fajnie by było mieć tutaj buty, żeby sobie popływać. Niestety taka plaża tutaj jest. I tak to wygląda. My się bierzemy za grilla, bo powiem wam, że jesteśmy cholernie głodni. Jest godzina już 19. Ten przejazd i to zwiedzanie nam trochę tutaj czasu zajęło, więc robimy jedzonko. Mama poszła tam rozmawiać, bo są tutaj też na camper parku Polacy. Nie jesteśmy jedynymi Polakami tutaj. No idź tam, a ja wyjmuję grilla i robimy jedzenie. Robimy sobie dzisiaj na obiad, mamy hot dogi, wyjadamy końcówkę jedzenia. Dobra kiełbaska? Daj, ja spróbuję. Mamy jeszcze polską kiełbaskę. Takiej tutaj nie dostaniecie. Trochę jest taka
Jest chyba dobra, skoro tak dużo jest.
Nie, no jest chyba okej. Spróbuj, jak coś to będziemy razem chorować. <laughs>
A później kto nas zawiezie dalej?
Kupiliśmy też takie, zobaczcie, tutaj w Lidlu takie kiełbaski na grilla. Dobre jest, nie? Jeszcze.
Nie, a wiecie jak powinniśmy...
Przetrwała ile? 3 tygodnie? Ile ona ma?
No, z 2,5 tygodnia?
Dzisiaj trzeci.
Trzeci tydzień, nie? Trzeci tydzień hermetycznie.
Trzeci dzisiaj.
No.
Co trzeci?
A myśmy wyjechali 8. I kupowaliśmy ją 7.
3 tygodnie.
7, co ty miesiąc?
No to miesiąc zapakowana przetrwała. Znaczy to się okaże jutro.
Czy też nie?
<laughs> Dobra, robimy grill wyjęty, więc smażymy to wszystko.
Ale mogę się trochę, bo...
Ja dzisiaj tutaj działam zamiast ojca.
Hot dogi. Tak? No dobra, no to lecisz z grillem.
Piwo przynieście zimne.
Tak,
Dobra,
Nie, to
dokładnie.
przynieś piwo zimne.
Piwko musi być do grilla.
No, ale przyniosłam deskę nie na kiełbachę, tylko żeby pokroić.
Odpoczynek trochę. Ale powiem wam, że okolica jest taka sobie. No widzicie tutaj domy, tutaj jest zaraz droga. Widzę, że taka nawet dosyć uczęszczana. Na jedną noc spoko. W sumie to jeszcze po jedną rzecz tutaj przyjechaliśmy, zanim przeskoczymy na drugą stronę Sycylii. Są tutaj takie tureckie schody, ale to sobie jutro zrobimy z tego camper parku spacerek, bo do tych schodów jest 2 km.
Ale nie do przekrojenia, ani do zjedzenia. Daj jedną bułkę.
To spacerkiem, plażą spacerkiem się jutro z pieskiem przejdziemy i sobie zobaczymy, jak to wygląda. Dobra, robimy grilla, bo jesteśmy głodni. Drugi dzień na camper parku przy plaży. Zobaczcie, tak wygląda tutaj z rana. Trochę fale się nam dzisiaj uspokoiły. Mniejsze są, więc można zobaczyć, jak wygląda to morze. Bo my tutaj wczoraj próbowaliśmy wchodzić do niego, ale powiem wam, że tutaj jest trochę takie niby plaża jest piaszczysta, ale samo morze tutaj są kamienie w nim. Więc fajnie by było sobie wziąć buty do pływania. Widzicie, takie kamyki są tutaj. Widzę, że te kamienie się tak ciągną tutaj, nie? Całe to wybrzeże jest takie. Plaża bardzo ładna. Morze kamieniste trochę, tylko takie widzicie, duże kamienie są. I naprawdę jak wczoraj nie było tego dna tutaj widać, jak to morze było takie wzburzone, to ciężko tu było wejść. Dzisiaj łatwiej.
Zastanawialiśmy się, czy nie przyjechać sobie tutaj na przykład na parking, bo tam u góry są parkingi porobione właśnie też, można tam sobie kamperkiem stanąć i wtedy sobie schodzicie tutaj, widzicie, tymi schodami, musicie zejść, no i macie taki kawałek do przejścia do tych schodów. Ale z camper parku powiem wam, że fajny spacerek, szybciutko się to przeszło, przyjemnie, plażą. W całej okazałości. Tam jest ogrodzone, więc chyba raczej na to się nie da wejść, bo ja widziałem takie zdjęcia w internecie, że tam normalnie ludzie sobie wchodzili na to, te schody, ale już chyba nie wolno. Nie, no nie można, bo tam nikogo nie ma. Jakby było można wchodzić, to już wiesz, tam wszyscy by tam wchodzili. Tu jeszcze można kawałek się przejść plażą pod same schody. Ale tu ładne jest, najlepiej chyba je widać z tej strony. Atrakcja warta chyba zobaczenia, przynajmniej spacerek był bardzo fajny, bo idzie się tutaj plażą, więc pod tym względem spoko. Camper Park też spoko, może troszkę drogi, bo jak na Camper Park, bo 27 euro z kartą ACSI, a bez karty jest 5 euro jeszcze droższy, więc ponad 30 euro. Plaża tutaj, jak widzieliście, kamienista, trzeba przejść trochę dalej. My się z tego miejsca zbieramy, lecimy sobie teraz w zupełnie inne miejsce. Jedziemy zobaczyć jeszcze chyba ładniejszą plażę od tej, bo podobno to jest najładniejsza plaża na Sycylii. A dla Was jeszcze na koniec trochę widoków tutaj okolicy z drona. A my ruszamy w drogę.